Witam moi widzowie w poniedziałek. Nowa informacja. Wyszła z psem i ślad po niej zaginął. Przejdźmy do szczegółów tej całej informacji. 39-letnia Marta Kowalczyk z Poznania, miłośniczka zwierząt i spokojnego życia, wyszła z domu przy ulicy Świętowickiej w sobotę, 6 grudnia, w dzień Świętego Mikołaja. Miała tylko na chwilę wyjechać samochodem. Od tamtej pory nie wróciła. Telefon milczy. Bliscy są coraz bardziej zaniepokojeni. Policja prosi o pomoc. Kobieta ostatni raz widziana około godziny 11. Potem zapadła cisza. Jak ustaliła policja, Marta poruszała się niebieską Mazdą. W aucie towarzyszył jej pies rasy husky. To ważna informacja, bo taki pies łatwo rzuca się w oczy. Mundurowi podejrzewają, że mogła kierować się w stronę województwa kujawsko-pomorskiego. Komenda Miejska Policji w Poznaniu opublikowała komunikat w sprawie zaginięcia. Podano rysopis Marty. 1,83 m wzrostu, szczupła sylwetka, waga około 70 kg, włosy blond, dłuższe za ucho. Gdy wychodziła z domu, miała na sobie czarną puchową kurtkę i czarne kozaki. Każdy, kto widział Martę lub wie, gdzie może przebywać, proszony jest o kontakt z komisariatem policji w Poznaniu. Nowe Miasto. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.